Cześć, tu Sigismond. Witamy znowu Fanatyka, który przedstawi nam następną grę w unboxingu.
Cześć. Tym razem jest to gra Colonial, kupiona także w GMT, ale gra firmy Stratagem.
No właśnie, bo to kupiłeś w GMT.
Nie wiem, czy GMT po prostu jest dystrybutorem. No nieważne. W każdym razie jest informacja, że to jest druga edycja, co by też znaczyło, że gra cieszyła się, czy cieszy się powodzeniem.
Mhm.
Obejrzyjmy drugą stronę pudełka. Barwne pudełko. Pudełko jest zrobione w standardzie GMT, czyli dosyć twarde. Natomiast nie ma tutaj, tak jak w GMT, informacji, na ile gra jest skomplikowana. Natomiast jest informacja, że gra jest dla od 2 do 6 osób, 2 godziny. Zazwyczaj ten czas jest, że tak powiem, dla wprawionych graczy podawany i dla graczy powyżej 14 lat. Chyba nie ma co...
No tutaj ciekawe ilustracje zapraszają nas do tej gry. Przyznam się, że bardzo mnie zainteresowały, bo mamy tutaj prawie
Są jakieś karty.
wszystkie kontynenty, tak, różnego koloru. Jestem ciekaw, czy taka będzie mapa. Po prostu
Mapa wygląda, że będzie ciekawa.
są karty. No przyznam się, że bardzo zachęcające jest tutaj krzyże. Rozumiem, że będą elementy różnych mniejszości religijnych, co bardzo mnie interesuje.
Misjonarstwo
I no, ładne tutaj obrazki
na kartach.
na kartach, tak, jakieś postacie, tak.
Dobra, nie traćmy czasu. Otwierajmy i zobaczymy, jak jest w rzeczywistości.
No to działaj tym tasakiem naszym pięknym.
Folia zdjęta, następuje losowanie kul. Pudełko, tak jak mówiłem, bardzo ładne. Po zdjęciu folii jeszcze ładniejsze, mam wrażenie.
I też ciężkie, tak?
Też ciężkie i wytrzymałe.
Coś w środku, dużo zawartości.
Dobra, mamy dla różnych frakcji pewnie sześciu, tak?
Tak.
Dla sześciu frakcji znaczniki.
Drewniane, tak? Takie.
Drewniane znaczniki, solidne.
Czyli już tutaj trutka na szczury.
Nie pogną się. Trutkę na szczury. Mamy jakieś kostki w liczbie 10 kostek.
No i cóż one przedstawiają?
Tylko takie laury.
Laury. Co to Imperium Rzymskie będzie?
Nie wiemy, co to jest.
Nie.
Nie wiem, zobaczymy. Trochę kart, nie za dużo. Widać jakieś, mam tutaj kartę Holendrów.
Tak, Dutch Republic, super.
A z drugiej strony informacje Explorer, Ambasador.
No tak, no ale dobrze, jedźmy dalej.
Zobaczymy. Tutaj mamy taką wytłaczankę. Jedziemy dalej. Bardzo proszę.
I w środku.
Podręcznik gry. Może zobaczmy, ile stron, bo 35 stron włącznie z informacjami o autora gry, więc w sumie dosyć sporo, ale gra jest, znaczy podręcznik jest napisany taką dużą czcionką z dużą ilością przerw, nie jest to napaćkane, także może nie jest to duża zawartość, że tak powiem.
Dużo, tak, dużo, dużo bieli, ale wiesz co, powiem Ci, że no jest to bardzo ładne wykonanie, ładne obrazki, nie, grafika, ja mam wrażenie, jakbym oglądał jakąś taką ładną książkę historyczną i takie, z takimi obrazami po prostu z tamtych czasów.
Tak, graficznie pięknie to wygląda. Książkę. Tak, tak. Nie no, bardzo zachęca. Z XVI-XVII wieku, tak.
No naprawdę przyjemnie się na to patrzy i jak, no nie no, jestem pod wrażeniem graficznego wykonania. Ma to klimat.
Ma klimat.
Oczywiście nie wiadomo czy gra jest tak dobra, ale instrukcja i to już na pudełku, tak? Zaznaczałem, że mi się bardzo podoba grafika.
Tak, no mogliby to stłoczyć spokojnie na jednej stronie, tak? Dwie strony, a jednak
Włożyli dużo pracy w wykonanie.
włożyli dużo pracy, obrazki są takie klimatyczne.
Chcieli naprawdę zrobić wrażenie na graczach.
Także myślę, że ta instrukcja wbrew pozorom, mimo że ma 36 stron, tak naprawdę ma około pewnie 16, jakbyśmy to ściśnili.
No tak, można by ją tak ścieśnić. <laughs> Po prostu ja jestem pod wrażeniem.
Arcydzieło, można powiedzieć, graficzne.
Można na półkę z książkami.
Na końcu też jest sekwencja tur. Nie wygląda chyba skomplikowanie. Zobaczmy żetony. Nie, to są już naklejki. A, czyli są naklejki na znaczniki.
O, nie lubię tego. O, przestali być zabawni. Naklejanie na znaczniki nie bawi mnie to.
Wolałbyś wycinać żetony? Pamiętasz jeszcze takie czasy, kiedy się żetony wycinało?
No właśnie, po tamtych czasach zostało tylko wspomnienie, ale jednak nie zupełnie wspomnienie, bo tu każą naklejać.
No to chyba łatwiej naklejać niż wycinać. No dobrze, co tu mamy?
Ja bym wolał mieć już od razu kompletną grę. Ale dobrze, to są jakieś tam moje widzimisię.
Tu mamy jakieś takie arkusze chyba dla graczy. A, tu są te laury, widzisz, to są na kostkach, więc może to są jakieś
To pewnie będą jakieś victory points, tak?
victory points albo coś, jakieś skarby, treasury, Merchant Fleet, czyli flota handlowa i Naval Forces, czyli tak, na 6 graczy.
Coś w tym stylu. Dobra, to jest to samo. Okej, dobra. Ile tego jest? To na 6 graczy jest, tak? Czy
Tak, tu mamy żetony, masz twoje krzyże misjonarskie, masz te laury.
krzyże, tak.
Żetony są grube, solidnie wykonane. Trzy arkusze widzę są żetonów. Tu mamy jakieś flagi, pewnie jakieś punkty kontroli albo coś takiego. Tu mamy jakieś miasta, tak, czyli coś, co pokazuje pewnie rozwój kolonii, tak się domyślamy. I ostatni, trzeci arkusz, to są pieniądze, chociaż nie wiem, razy 5, no tak miałem wrażenie, że to jest jakieś, a może to jest po prostu ilość znaczników.
O, ciekawostka. Tutaj niewolnikami można handlować.
Herbata, niewolnicy widzimy, jakieś szlachetne metale, opium, jedwab, furki, czyli tak zwane skórki, Spices, czyli przyprawy.
Opium.
Złoto widzę także, tobacco, sugarcane, cotton, czyli tytoń, cukier, wełna, bawełna, bawełna.
O. No dobrze, chodźmy dalej, bo tu widzę przepiękną mapę.
No i przepiękna mapa, czyli mieliśmy rację, że i też jest tak zwana mounted map, czyli mapa twarda, nie porwie się nam podczas gry, chyba że ktoś się zdenerwuje i wstrząśnie mapą,
Przepiękna mapa. Zaraz. O.
ale tego od dawna nie robimy już.
Uwaga.
No mapa jest rzeczywiście bardzo ładna. Może przesunę tutaj to wszystko.
Nie, tak troszkę zaskoczyła nas wielkością, chociaż tak naprawdę nie jest aż taka duża, ale jest piękna.
Wielkość mapy. Ale jest bardzo ładnie wykonana graficznie. Jest bardzo ładnie wykonana.
Ja tak naprawdę mógłbym ją rozłożyć w domu i na nią sobie patrzeć i nie wiem, zupę jeść, śniadanie.
Tutaj też są chyba tury pokazane. Na różnych kontynentach są oczywiście różne dobra, które pewnie można zdobywać.
Jakby ktoś chciał kupić niewolników, to w Afryce sprzedają.
No,
Takie ciekawe rzeczy. Nie, no naprawdę, oczywiście sobie żartuję, ale o, tutaj bawełna, oczywiście, południowe Stany.
są tu jakieś tory dyplomacji w Stanach Zjednoczonych, południe Stanów Zjednoczonych.
Różne towary na całym świecie można kupić.
Są jakieś pożyczki także tutaj
Opium w Indiach, no ciekawe. I tutaj też w Chinach.
w Chinach.
No. A co to było? To herbata.
To herbata.
No tak, tak.
Nie ziele, tylko herbata.
<laughs> A to nie zioło też.
<laughs> Może też, ale tego się nie...
Leśne zioło, leśne zioło, niech nie będzie nam wesoło, jak to
No mapa przepiękna i zachęca do gry, powiem szczerze.
Kajko i Kokoszu było. Tak, mapa jest bardzo zachęcająca, natomiast coś czuję, że to nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej, ale obym się mylił. Po prostu ten nacisk na wykonanie graficzne tego wszystkiego jest tak silny, że
A jakieś ja mam wrażenie. A przepraszam, a jak ty lubisz gry tak zwane karciane, to tamte wszystkie karty są takie dopicowane graficznie, że mówisz, że się chce zawsze grać.
tak. No tak, ale no karcianki jakby nie mają już nic innego, tak? Muszą też błyszczeć grafiką, żeby chciało się je wziąć do ręki.
A ja myślę, że może być gra bardzo ciekawa, tematyczna, bo ten temat kolonializmu nie jest często poruszany.
No właśnie, ale co, tu się po prostu handluje, tak?
Nie mam pojęcia. Jest tutaj, widzimy jakieś tory dyplomacji.
Dyplomacja, o, no słusznie zwróciłeś uwagę.
Są tory marynarki wojennej, są tory marynarki handlowej, są jakieś pożyczki.
Tak, tutaj jest coś
Gra jest, myślę, taka eksploracyjno-handlowa, ekonomiczna.
eksploracyjno mówisz, że jeszcze...
Tak.
Tak, tutaj co to są tury, tak? Endeavor, Merchant Fleets, First Player, Naval Forces, Land Interests.
Myślę, że tury albo jakieś zaznaczenie jakiejś kolejności w turze ruchu.
No, trzeba zagrać, żeby zobaczyć, ale gra wygląda interesująco.
Oczywiście, oczywiście. Aha, tu jeszcze mamy jakiś tor logistyczny.
Logistycznie. No. Mamy coś innego od science fiction, innego od typowych gier wojennych z żetonami, z wojskami. Tu mamy bardziej eksplorację, handel, dyplomację. Może być ciekawe.
Może faktycznie, jeżeli to jest dobra gra, dobrze napisana, to może być miodna na zasadzie, że właśnie nie gubimy się w tych milionach żetonów, a świat jest tak dosyć pokazany w sposób sproszczony, bym powiedział.
Uproszczony.
Uproszczony i no ciekawy, ciekawy. Nie no, mam ochotę zagrać. Troszkę się boję, co to będzie, ale dla samej...
Nie bój się. Będę się trzymał za rączkę.
<laughs> No dobrze, to może powiem, fanatyk jest moim bratem, żebyście nie myśleli. <laughs> Dlaczego chcę mnie trzymać za rączkę, tak? Już tak.
To dalej tego nie tłumaczę.
<laughs> Od dzieciństwa się wspieramy. To co?
Zachęcamy.
Zachęcamy do zagrania. No na pewno
Tak, gra jest solidnie wykonana. Jak będzie sama gra, tego nie wiemy, ale jeżeli chodzi o wykonanie,
tak jest. Zawsze można planszę oprawić w ramkę i na ścianie powiesić i naprawdę będzie robiła wrażenie.
tak. Dziękujemy.
Dziękuję, dziękujemy. Cześć, trzymajcie się.
Cześć.